Witam ponownie na kanale Skydive Atmosfera, szeroko znanym w wąskich kręgach. Dzisiaj przeprowadzę unboxing małego pudełeczka, ale też trochę chciałem powiedzieć o samym automacie, o automatach i o ciekawej dyskusji, która teraz się jest coraz bardziej popularna, jeżeli chodzi o przestawianie zadanej wysokości zadziałania automatu. Gdzieś pogubiłem żółty nożyk, chyba go wywiozłem na tą nową bazę do pracy. Muszę się więc posiłkować nożykiem do steków. Rozcinam tasiemkę, w sensie taśmę klejącą znanej firmy. O masz, nie byłem przygotowany na to, że w środku będę miał styropian, potem będę musiał go gdzieś zbierać. Żadnej torebki też nie mam. Będę miał więcej roboty potem. W środku przygotowana jest też faktura, ale jak każdy wie, jeśli chodzi o kwestie rodzinne, faktury to są dla mojej Uli. Ja się zajmuję większymi sprawami, które są bardziej doniosłe. Dwa pudełeczka, jedno wyciągnę i na jego podstawie dalej będę coś tam gadał. Pudełeczko zgrabne. Wewnątrz w gąbce jest automat. Pętla, dwie pętle, które służą, wymienia się każdorazowo przy układaniu zapasowego spadochronu i jedna pętla, która służy do zamykania. No i tutaj gadżety akurat widzę są, tasiemka na topie jest, pojawił się otwieracz do napojów kapslowanych. I pomóżcie mi, do czego służy ta druga końcówka, jak ktoś mi napisze na kanale, to następnym razem to uzupełnię. To jest do kapsli, natomiast to drugie nie wiem do czego. Instrukcja obsługi, dokument o tym, do, do, jakiej, do, jakiej, do jakiej daty jest y, automat zdatny i w, w jakim czasie trzeba zrobić kolejny przegląd. Te automaty niemieckiej firmy Airtec, Cypress, y, obecnie mają żywotność piętnaście i pół roku i co pięć lat trzeba wysłać je na przegląd techniczny. Przy czym nie jest tak, że jest to obligatoryjne. Kiedyś ze starszymi modelami trzeba było tak zrobić, że jeżeli dochodziło do pewnej daty, która była na dokumencie, układacz nie mógł, rigger nie mógł takiego, nie mógł, nie mógł, nie mógł pozwolić na używanie zapasowego spadochronu z automatem, który ma być wysłany do przeglądu. Natomiast obecnie zmieniono z obligatory na to, że jest to tylko recommended, czyli jest to zalecane, aby został wysłany do przeglądu w takim czasie, chociaż jest tam parę kruczków. Bo ta firma akurat przewiduje Gwarancję swojego produktu, gwarancję działania. Cokolwiek się stanie w trakcie eksploatacji, nawet jeżeli w trakcie eksploatacji pęknie nam wyświetlacz, to w momencie, kiedy jest ciągle ten termin gwarancyjny, czyli od przeglądu do przeglądu, to wszystko jest zrobione gratis. Jeżeli ktoś przekroczy ten termin, na przykład chciał sobie do, do, dotrzymać jeszcze automat w swoim pokrowcu o rok dłużej, to w tym momencie coś się mu zepsuje, to zostanie już za taką naprawdę, za naprawę skasowany. Co pięć lat wysyłany jest automat do przeglądu, aby go skalibrować, aby i to skalibrować nie tyle software'owo, dlatego że każdy automat przy starcie się sam kalibruje, ale kalibruje się elektronicznie, a tam jeszcze pracownicy kalibrują sensor ciśnienia tak, aby wskazywał dobre parametry. Wgrywa się też najświeższe oprogramowanie. Jeżeli jakiś element jest zniszczony, jest on wymieniany na, na nowy. Jeżeli potrzeba, następuje też wymiana baterii. Obecnie z bateriami jest problem, bo baterie te litowo-jonowe nie mogą być przesyłane poza urządzeniem. Kiedyś można było na przykład do automatów innej marki zamówić baterię i bateria przychodziła do riggera, rigger mógł to zmienić. Natomiast teraz trzeba też wysyłać automaty, co prawda nie co pięć i pół roku, ale co dziesięć lat. Uważam, że to jest dziwny jakiś termin, ale też trzeba wysyłać właśnie na zmianę oprogramowania i na wymianę baterii w urządzeniu. To, co jest trzy elementy, które tu widzicie, to jest jednostka centralna, w której większość objętości zajmuje bateria, reszta to elektronika. Element, który służy do komunikacji ze, z, ze skoczkiem, czyli panel kontrolny, i tutaj widać ten złocisty przecinak. Przecinak Przecinak jest ciekawą, ciekawym elementem całego zestawu, o wiele bardziej interesujący niż może się wydawać. To ten element ma przeciąć pętlę wewnątrz pokrowca zapasowego spadochronu, aby uwolnić sprężynę i rozpocząć proces napełnienia spadochronu zapasowego. I ale dali folię taką, że ho, sobie tu naśmieciłem na trawniku, będę musiał potem jeszcze dodatkowo działać. Niemcy, a dokładnie firma Airtec, która wyprodukowała pierwszego, pierwszego Cypressa, opatentowali, opatentowała ta firma kształt noża, który w środku pracuje. W tym, w tym elemencie jest e, ładunek pirotechniczny, który przesuwa tłok, a na końcu tłoka jest ostrze noża. Pętla przechodzi przez otworek w tym przecinaku i w momencie, kiedy komputer aktywuje, e, aktywuje przecinak, następuje w środku eksplozja i jest rozcinany lub pętla jest rozcinana na dwie części. Oni opatentowali nóż, który ma kształt litery V.
I następni, którzy, którzy po nich weszli na rynek i chcieli podobne y, sukcesy świętować, jeżeli chodzi o sprzedaż automatów, czyli po kolei była to firma Vigil, a potem firma Argus, już nie mogła korzystać z tego, z tego patentu. Musieli opracowywać swoje noże tnące, które były nieco innej konstrukcji, są nieco innej konstrukcji. Ten wydaje się być roz-, rozwiązaniem niemal doskonałym. Mówię niemal, dlatego że na przykład przy przeglądach obowiązuje zasada, że również są prześwietlane te przecinaki, czy nóż, który ma kształt litery V, czy jest ustawiony prostopadle, żeby, żeby odciął prawidłowo pętlę, czy w wyniku wibracji albo czegokolwiek innego wewnątrz się nie przesunął. Kolejne generacje przecinaków, które były stosowane przez Vigila, potem przez Argusa, noże tnące są innej konstrukcji. To jest walec, który jest w środku lekko wydrążony. Jakbyście przypomnieli sobie, bardziej przypomina to dziurkacz do papieru, gdzie, gdzie wewnątrz w, w otworze poprowadzona jest tuleja, która ma ostrą, ostrą krawędź. To podobnie tak to działa, że pętla jest tak naprawdę nie jest rozcinana w środku na dwie części, tylko jest ścinana przy dwóch brzegach przecinaka. Kilka lat temu była dość mocno nagłośniona sprawa, w której automat nieprawidłowo zadziałał. Automat zadziałał, natomiast przecinak nie dociął pętli zamykającej pokrowiec spadochronu zapasowego, w związku z czym automat niejako nie uratował życia ucznia skoczka. I okazało się, że w wyniku bardzo skomplikowanych badań w, w Komendzie Głównej Policji, w Wydziale Balisty-, Balistyki stwierdzono, że nóż, który rozcinał ten, który ścinał to, te pętle zamykające, nóż był nieprawidłowo zahartowany i przechodząc w pobliżu tych wytłoczonych otworów w przecinaka, ukruszył się na tyle skutecznie, że akurat to ukruszenie trafiło na pętlę i tych włókien nie docięło, które przytrzymały pilocik wewnątrz pokrowca. Obecnie w zasadzie ten automat wydaje się być najbardziej niezawodnym urządzeniem na rynku, głównie z powodu właśnie przecinaków, ale też oprogramowanie i doświadczenie producenta jest bardzo istotne. Z mojego własnego doświadczenia jest bardzo istotne również, jaka jest obsługa klienta przez tego producenta. Jest to zupełnie inna jakość niż w komunikacji z Obecnie z Vigilem. Z Argusem nie było problemów, akurat tam komunikacja z, z nimi była dość dobra. Miałem doświadczenie, miałem przyjemność, czy też nieprzyjemność, bo w niektórych sytuacjach była to przyjemność, a w niektórych sytuacjach była to żenada. Współpracować z nimi, będąc dealerem tych, tych automatów. I obecnie nie mam żadnych wątpliwości, żeby wszystko, co u mnie lata i wszystko, co kompletuję, kompletuję z automatami Cypress. Chociażby to, jakie wpadki zaliczyła firma konkurencyjna, czyli to, że wyprodukowali całą, całą gamę przecinaków, w których zapomniało im się do środka włożyć noży i trzeba było wycofać po wypadku śmiertelnym, trzeba było wycofać część tych przecinaków, część trzeba było potem sprawdzać jako, jako rigger, trzeba było sprawdzić magnesem, czy w środku jest stalowy, stalowy nóż i no jest, to, to była niezła lipa. Podobnie lipa, kiedy nie była do końca prawidłowo wygładzona krawędź e, przez, przez otworu, przez który przechodzi pętla, i pętla była nadcinana przez automat wewnątrz, wewnątrz pokrowca w trakcie, kiedy skoczek się ruszał, to również była nadcinana pętla. I obecnie coś nowego wyszło, zobaczymy, co, co jest. W każdym razie ciągnie się za nimi za każdym razem jakieś są, to są może i drobne, niekoniecznie prowadzące do śmierci człowieka rzeczy, natomiast jeżeli ktoś ma swój spadochron i ma jeden spadochron, bo mało jest ludzi, którzy mają więcej spadochronów, ale jeżeli ktoś ma jeden spadochron i ten spadochron zostaje uziemiony z powodu jakiegoś problemu z automatem, na przykład problem, automat się zawiesza i nie chce dalej pracować, trzeba go wyciągnąć, czyli zapas jest rozłożony, nie można używać sprzętu, bo mało kto też ma u siebie więcej automatów, tak żeby móc sobie jeden zamienić drugim automatem. Więc jest to, jest to upierdliwe i wydaje mi się, że próby zaoszczędzenia pieniędzy i kupowania tego, co jest tańsze i jest paradoks, powiedzmy pozornie wygodniejsze, bo tylko raz na dziesięć lat się wysyła do przeglądu, moim zdaniem to nie tu się powinno oszczędzać pieniądze, raczej kupiłbym coś, co jest lepszej jakości. Ale to jest, to jest, to są moje wynurzenia, jeżeli chodzi o obsługę tych automatów przez, przez ileś tam lat w spadochroniarstwie. Natomiast ciekawym tematem jest coś, co dotyczy zmiany zadanej wysokości zadziałania. W automacie Cypress w trybie Expert automat zadziała na wysokości dwustu dwudziestu pięciu metrów i przez dziesiątki lat to była wystarczająca wysokość do tego, aby napełnić spadochron zapasowy, aby spadochron się napełnił po aktywacji automatu i po uwolnieniu sprężyny z pilocika sprężynowego, aby zapas się napełnił, jeszcze żeby był czas, aby odnaleźć kierunek lądowania, odhamować spadochron i prawidłowo przyziemić. To jest dwieście dwadzieścia pięć metrów, czyli cztery, około czterech sekund przed szacowanym zderzeniem z ziemią. Mimo wszystko wystarczała na zadziałanie automatu. Ale, ale bardzo się wiele zmienia w spadochroniarstwie. Przede wszystkim miniaturyzacja, downsizing sprzętu, który polega na tym, że komory na spadochron zapasowy i na spadochron główny, szczególnie chodzi o komorę spadochronu zapasowego, Stają się coraz mniejsze, a wykonane są przecież pokrowce ciągle z takiego samego materiału. Ponieważ są coraz mniejsze spadochrony główne, staramy się też wepchnąć jak największy spadochron zapasowy do pokrowca, co powoduje, że jest on bardzo ciasno umieszczony w tym pokrowcu i rozmiar tego pokrowca, ciasność upchnięcia również freebaga wewnątrz freebaga, teraz zawiało, nie wiem, czy nie spowoduje to, nie mam żadnego futerka na mikrofonie, więc nie wiem, czy tam nie zadudniło. To, że zmniejsza się rozmiar pokrowca i relatywnie też coraz bardziej upchane są spadochrony zapasowe w środku, stwarza to ryzyko, że <clears throat> wyciągnięcie freebaga nie będzie przebiegało w takim samym czasie, jak przebiegało to dwadzieścia lat temu. Zresztą też stopień skomplikowania konstrukcji się zmienił. Te kiedyś bardzo proste pokrowce wyglądały jak zwykła koperta. Miały ze cztery wyłogi, w środku była sprężyna, która startowała nawet bez dodatkowej klapki, tylko startowała z, bezpośrednio z freebaga, co powodowało, że po wyciągnięciu zawleczki lub też przycięciu pętli zamykającej pokrowiec spadochronu zapasowego, wyciągnięcie tego freebaga było relatywnie proste. Też właśnie po to była skonstruowana tak długa i szeroka taśma łącząca pilocik wraz z freebagiem, żeby opór powietrza był wystarczający do wyciągnięcia freebaga z wnętrza pokrowca. Obecnie jeden z najbardziej znanych producentów jasno mówi wszystkim w oczy, że ta taśma już wcale nie jest do tego i żeby nie wierzyć w to, że ta taśma wyciągnie freebag z pokrowca. Rzeczywiście w przypadku jego pokrowców jest to wyjątkowo trudne, a szczególnie jest to trudne w tym kierunku, dlatego że zwężona część kołnierzowa pokrowca powoduje to, że freebag bardzo ciasno jest umieszczony w tej części. W instrukcji obsługi układania jest napisane, żeby starać się zachować miękkie uszy, czyli żeby było mniej materiału w skrajnych partiach tego, tego, tego freebaga. Natomiast nadal wyciągnięcie, wyciągnięcie jest bardzo, bardzo trudne, co powoduje zagrożenie, że rzeczywiście y, mogą dłuższy czas trwać te procesy i te dwieście dwadzieścia pięć metrów niekoniecznie będzie wystarczającą wysokością, żeby uratować życie nieprzytomnemu skoczkowi. Jeszcze było więcej tematów poruszanych odnośnie tego, że ponieważ zmienia się nasze spadochroniarstwo, wchodzą do użytku wingsuity, które są, mają bardzo duże powierzchnie. Pokrowce nie były w tym celu projektowane, w związku z tym pracuje spadochron zapasowy w, w bardzo trudnych zawirowaniach, bardzo trudnych do, do ekstrakcji freebaga z pokrowca warunkach. I tam też te zawirowania, strefa niskiego ciśnienia, która jest na części plecowej podczas lotu, może spowodować to, że automat zadziała, pętla zostanie przecięta, ale co będzie dalej? Czy by trwało to tak krótko, żeby pomimo w tym okresie czterech sekund do uderzenia z ziemią, do zderzenia z ziemią, czy to wystarczy, by napełnić? Zaczyna się coraz więcej pojawiać głosów, że być może tak nie jest.
Stopień skomplikowania pokrowców, stopień upakowania zapasów w środku skłania faktycznie do tego, żeby zastanowić się nad zmianą ustawienia tej wysokości. Czy są jakieś zagrożenia z tym związane? No oczywiście jak zawsze są, szczególnie dla osób, które w sposób niezdyscyplinowany albo w sposób niepowtarzalny, niepowtarzalny to brzmi jak niepowtarzalny, jak piękny, nie, nie, nie jest powtarzalny sposób otwierania spadochronu przez nich i wysokość otwierania. Jeżeli ludzie skaczą i w wyniku euforii albo udanego skoku, bo coś dobrze wychodzi, albo coś nie wychodzi, więc kontynuują, mogą w różnych zakresach otwierać swój spadochron, nie za bardzo to kontrolując, może się okazać, że podwyższenie wysokości aktywacji tego automatu doprowadzi do dwóch spadochronów razem w powietrzu, czyli skoczek, który otwiera główny trochę niżej niż zawsze otwierał, a miał ustawiony automat trochę wyżej, akurat te wysokości ze sobą się spotkały i w momencie, kiedy napełniał się mu główny spadochron, przekroczył zadaną na automacie wysokość, prędkość miał na tyle dużą, żeby zaktywować automat i otworzyć sobie drugi spadochron, co oczywiście na małych wysokościach nie jest ciekawe. Zazwyczaj te spadochrony ze sobą się nie plączą, ale nikt tego zagwarantować nie może, dlatego że może dojść do sytuacji, w której oba ze sobą się poskręcają. Takie sytuacje się zdarzały i takie sytuacje najprawdopodobniej będą się zdarzać. Chociaż w większości dochodzi do układu, który jest w miarę stabilny i pozwala na wylądowanie, pomimo tego, że są dwa otwarte spadochrony. Także raczej dla osób, które otwierają nisko albo zdarza się otwierać nisko, pomysł obniżenia, podwyższenia wysokości aktywacji automatu nie będzie zbyt ciekawy. Zobaczcie, że istnieje taka tendencja do tego, żeby w ogóle otwierać wyżej spadochrony, właśnie nie tylko z powodu tego, że są coraz bardziej obciążone, są coraz bardziej e, agresywne podczas sytuacji awaryjnych, tracą więcej wysokości podczas na przykład e, skręcenia linek i, i spiral, które wykonuje skoczek, ale też tendencja do podwyższania wysokości otwarcia wynika z tego, że jest nas coraz więcej na niebie. Coraz yy, komercyjne skakanie jest bardziej opłacalne, kiedy jest duży ekonomicznie samolot i duże strefy zrzutu powolutku przechwytują większość klienteli i te małe samolociki, które latają gdzieś tam w aeroklubach, już coraz bardziej się zajmują tylko i wyłącznie wyrzucaniem tandemów, ewentualnie robieniem kursów, lataniem na, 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 na rzecz kursów spadochronowych. W związku z tym jest nas coraz więcej na niebie. Jeżeli jest tak, że jest przy wyrzucie piętnaście dwadzieścia osób, to otwarcie wyżej spadochronu głównego to nie tylko jest wygodniejsze funkcjonowanie, kiedy mamy sytuację awaryjną, ale jest to o wiele wygodniejsze latanie na czaszy, kiedy mamy trochę więcej wysokości i możemy przygotować sobie lepiej ścieżkę podejścia do lądowania, popracować nad swoją separacją pionową, aby nie lądować w tym samym czasie. Więc jest taka tendencja, żeby tą wysokość otwarcia spadochronu głównego podwyższyć. I jeśli, jeśli mamy możliwość, mamy, skaczemy na strefie, na której tolerują to, że na przykład otwieramy spadochron na wysokości tysiąca dwieście metrów, to faktycznie dwieście pięćdziesiąt metrów, dwieście dwadzieścia pięć metrów zadziałania automatu, no to jest taka wysokość, która na pewno nikt nie powie, że coś zamierzał zrobić, skoro były cztery sekundy do uderzenia w ziemię. Można więc się zastanowić, czy oczywiście nie podwyższyć tego do trzystu metrów, gdzie nie będzie to jakaś wysokość, która będzie dramatycznie duża, a na pewno będzie już w miarę bardziej skuteczna. To siedemdziesiąt parę metrów to jest jednak spora wysokość. Dużo to, dużo to zmieni, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo otwarcia spadochronu zapasowego nowych, now, nowych pokrowców, skomplikowanych pokrowców, które są bardzo ładne, bardzo zgrabne, świetnie są wykonane technicznie, ale niestety niosą grzech tego, że są coraz mniejsze, a wykonywane są cały czas z tego samego materiału. Czyli z tak, tak naprawdę z tkaniny, z tkaniny tapicerskiej, czyli kordury, która, która jest, która jest sztywna. Czasami się używa innych materiałów, łącznie ze skórą, natomiast zazwyczaj jest to, jest to kordura. Jeśli bym się więc zastanawiał nad tym, to powiem tak. Tak, to jest dobry pomysł. Jeżeli, jeżeli macie swój sprzęt, jeżeli macie możliwość podwyższenia wysokości zadziałania swojego automatu, jeżeli macie dopchany bardzo mały spadochronik zapasowy po to, żeby latać na małym spadochroniku głównym, to faktycznie podwyższenie tego jest rzeczą sensowną. Warto też się zastanowić, jak pracuje wasz pokrowiec, jak, jest, jak, jak to wszystko działa. Na przykład za każdym razem, kiedy jest możliwość, kiedy oddajecie do przekładki, nie oddawajcie od spadochronu ułożonego riggerowi, otwórzcie sobie, do środka zajrzyjcie, zróbcie sobie trening otwarcia tego spadochronu, zobaczcie, czy wszystko, czy wszystko przebiega prawidłowo, czy, czy start sprężyny jest tak, jak chcielibyście, żeby był. Spróbujcie wyciągnąć sobie ten freebag ze środka, zobaczcie, jakiej siły potrzeba, żeby go wyciągnąć. Jeżeli zobaczycie, że rzeczywiście w pokrowcu nowoczesnym jest ta siła większa niż mogłoby się wydawać, to powinno Was to jeszcze bardziej przekonać do tego, że zupełnie sensowne jest, aby nieco podwyższyć wysokość aktywacji Waszego automatu, po to, aby więcej było trochę czasu dla pilocika na prawidłowe rozpoczęcie napełnienia zapasowego spadochronu. O, tak sobie trochę Wam pogadałem, jeśli chodzi o to. Mam nadzieję, że kogoś do tego przekonam. Ja na przykład wpadłem na pomysł, że mam co prawda taką samą wysokość aktywacji automatu, jaką miałem, natomiast zwiększyłem sobie spadochron zapasowy. Jest, mam większy spadochron i jeszcze go wsadziłem do pokrowca, który ma prostą konstrukcję, gdzie pilocik jest na wierzchu, gdzie start tego pilocika jest imponujący.
I na razie mam z tym spokój. Jeżeli stwierdzę, że w moim przypadku, kiedy otwieram, i tak zawsze otwieram wyżej, bo otwieram po, po skokach A F F, otwieram na wysokości tysiąc czterysta metrów mniej więcej. Dlatego też możecie oglądać czasami moje komentarze w powietrzu. Mam po prostu czas, jestem, po, jestem w warstwie po, poniżej z moich studentów i innych studentów i w warstwie powyżej skoczków, którzy otworzyli spadochrony niżej. Mam pustą przestrzeń. Mogę sobie, mogę sobie sterować balansując ciałem i spokojnie przygotować komentarz. Ale ponieważ otwieram wyżej, więc być może w przyszłości również wpadnie mi do głowy to, aby podwyższyć w moim spadochronie, w moim automacie wysokość aktywacji. Dziękuję serdecznie. Gdzieś wsadziłem mojego wspaniałego pilota. O, jest tutaj. Ale już go znalazłem. Życzę wszystkim miłego lata, bezpiecznego, uśmiechniętego, zadowolonego.